Siemano widzowie, z tej strony Turbo, a ze mną jest Miko... Nie, <laughs> sorry, dzisiaj ze mną nie ma Mikolajosa, a jest ja, za to Janek.
Janek dzban, dzbanek koledzy.
Dziś, tak, dzisiaj jest ze mną Janek. Ym,
Który dzbanek?
y, no, dzisiaj będziemy nagrywać Lucky Bloki. Ym, taka fajna gra na Robloxie. W sumie tylko z Robloxa nagrywam. Ha. Y, jakby co, ja nagrywam właśnie z Jankiem. Ja z Jankiem w sensie y, gadam. No i oczywiście już go wywaliło, już rozmowę nam wywaliło. Hmm, czekajcie, tu już do niego dzwonię. Y, no, to widzowie, nie zapomnijcie o zostawieniu suba i lajka. No, a ja... No tutaj to jest, w tej grze chodzi o to, że... Że jakby jest się... Nie wiem. Jest... Nie, nie, nie jest się. Trzeba zbierać takie bloki, które w twojej bazie się respią. O tutaj. Co jakiś czas każdy u ciebie się respi. Lucky block. No i co? No i musicie jakby... Musicie najlepiej jak wydropisz z niego jak najlepsze rzeczy. Sobie... Nie to. Nie to. Nie to. Pod, pod czym było E Q, bo już zapomniałem. A, dobra, po prostu sobie wyposażenie. O, to wrzucam. A Janek oczywiście teraz nie odbiera. To chyba sam będę nagrywał. Nawet nie wiem szczerze, czy wy go będziecie słyszeć, widzowie. Chciałbym, żeby było go słychać, ale nie sądzę, żeby... Bo gadam z nim na telefonie, a nagrywam na kompie. Oj, oj, Janek jest. To właśnie jest Janek, ta dupcia Jasia. jeden, dwa, trzy. To jest właśnie on. Ym, no i właśnie mu obrażenia przypadkowo zadałem. A on nie odbiera. Napiszę do niego. Weź do mnie za... Jak to się pisze? Zadzwoń Janek. No. Ja zbieram kolejnego Lucky Blocka i z niego dostałem coś takiego. No to chyba spoko.
Nie wiem nawet, jak to używać. Nie wiem, czy to działa w ogóle. Erm, nie, chyba nie działa. Tu jest ta baba w kółko z tym jednym narzędziem. Ja nie wiem, jak ją pokonać. No tak, ja dzisiaj będę sam chyba nagrywał. Się nikt nie będzie ze mną gadał. Ym, no mam nadzieję, że film wam się spodoba. Co miałbym nadzieję. I nie zapomnijcie o zostawieniu suba i lajka. Chociaż to już dopiero o tym mówię, to trzy i pół minuty filmu już jest. No tak, ale proszę, bar- bardzo was proszę, naprawdę bardzo, o zostawienie suba i lajka. O, dobra, Janek dzwoni. Ym, dołącz.
No ona babcia do mnie dzwoniła.
A, spoko. I dobra, ja mam...
A czemu mnie, czemu mnie zacząłeś atakować?
Yy, bo, bo nie zauważyłem, że to ty. Bo ktoś mnie gonił i myślałem, że to ktoś inny. Dobra. Ja mam jakąś broń, ale nawet nie wiem.
Da, już dalej, dalej nagrywasz?
No tak, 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 dalej nagrywam, dalej nagrywam. Tylko widzowie, nie wiem, czy widzowie będą cię słyszeć.
O, to dobrze. Zostaw mnie, zostaw mnie! A, pobiła mnie!
Nawet nie...
Tata dała mi pupę!
Ja teraz mam taką broń, którą nawet nie wiem, jak używać. Aha.
Tata dała mi klapsa, ta kobieta.
A która? Jaki ma nick?
Taka zruda, taka ruda głupia, za którą chodzą, chodzą, im, chodzą ludzie ze Squid Game.
Aha, ta. Erm, patrzę już na jej profil.
Ona mnie zabiła!
Czekaj, o, lucky block.
A przesrana.
Czekaj. Czekajcie widzowie, tylko poczekam na tego, żeby dwa na raz zebrać. Uuu.
O kurde.
Dobra, mam dwa na raz.
Ja mam niukę.
I co to jest? Nie wiem.
Chłopie, dostałem niukę.
Czyli... Aha, że bombę! O, spoko.
Nie, dostałem wieloryba. To jest bomba, która, która robi wieloryba.
Aha, jakąś bombę dostał Janek. Dobra.
Wieloryb, wracaj. Wracaj, kochany.
Noż.
Wracaj do tatusia.
Czekajcie widzowie, bo ja nawet nie wiem szczerze, jaką broń mam.
Mm.
Aha! Nie, to ja rzucam ten wieloryb. A to jest to diam, ten diam, ten...
Nie, to ja rzucam wielorybami.
Nie, ten diam cię y, dobił.
Tak myślisz? To patera. Nie ma Diana.
Mm.
Zginął przez mojego wielorybka.
O! No to spoko. Jeszcze ja za osiem sekund będę miał lucky blocka.
Grzeczny wieloryb. Zdejmij mnie! Mm. Nie przejdziesz.
Dobra. O.
Wieloryba jej rzuciłem.
No.
Zabiję!
Mi tak laguje tą grę. Czekajcie widzowie, tylko podepnę kabel, żeby mi lepiej... No właśnie.
Miał.
Spróbuję, czy teraz nie będę miał lepszego netu.
Co to jest? To jest! Zabiję!
To jest coś takiego. A, to jest to, y, jump coil. Jump coil. A to jakiś miecz. Okej. Janek, uspokój się. No widzowie, nie wiem, czy wy słyszycie Janka.
Nie, dobra, zginął pies.
No teraz nawet to mnie nie wybija. Zepsuło się.
Zabiję ją, zabiję ją, zabiję ją, zabiję ją!
Dobra, to będzie za minutę niecałą.
Zginęła, zginęła. Ale mnie zabije ktoś.
To będzie za dwie minuty, a to za sześć. To tak, to, to się teraz opłaca.
Zabiję ją! <laughs> Ten wielorybek jest najlepszy.
No i oczywiście ja ją muszę opuścić, bo mnie zlagowało. I muszę dołączyć do Janka na nowo.
Dołącz, dołącz.
Dołączyłem. Oj, tylko widzowie już, że wam wyciszam tą muzykę. O, teraz lepszy net mam. Dobra. Tak będzie.
Nie ma. Nie ma, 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 nie ma.
Jest?
Nie ma, mam, mam, mam. Uciekam, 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 uciekam.
No.
Uciekam, mam czwórkę. No, no, nawet. Ej, no nie, Olaf, to ja, to ja.
Wiem. <laughs> Czekaj, bo ślepy jestem i nie widzę w co walę. Jak zwykle.
No, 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 no. Na pewno, na pewno.
Jak mało to zadaje.
Na pewno tak chcę.
Nie no, to się nie opłaca tej broni nawet.
Chłopie, jest taki dobry z tego wieloryba.
Dobra, we, weź mi już dobijaj. Ty lepiej, ty lepiej mnie dobijaj.
Go, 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 go. Go, go, Power Ranger!
Ha, mogę przecież wywalić broń. Chyba tak.
Tak, możesz.
Nie mogę.
Możesz.
Jak?
No klikasz sobie w ten. Yy, koło tego, koło... Mm, koło czata masz takie trzy kreseczki, no i tam klikasz, no i tam masz wyposażenie i tam, tam wybierasz tą broń i wyrzucasz.
Ha, można do E Q w sensie wyrzucić. No dobra, no to też lepiej. Nawet nie będę używał tej broni. To robi?
Miał. Wieloryb.
Ja mam taki net naprawdę, że... Taki teraz mam internet, że nie widzę, co trzymam w ręce.
Nie, nie, czekaj, czekaj, bo ona ma, ona ma takie coś, takie gówno.
Co? Żeby mnie tylko nie wywaliło. Znowu.
Jezu, nie ma, nie ma.
Co ja mam w ręce w ogóle?
Chciał.
Ja nawet nie wiem.
Na pewno chciałeś? Ej, bo zabiłem jakąś osobę wielorybem moim. Jakie kocham moje oreczki. Orki.
Tam jesteś? Nie wiem, dobra, ja już tego też nie chcę.
Osty!
Nie, chyba żadna broń mi nie działa.
Zabiłem kolejną osobę moim wielo, wielorybem.
Yy, też se wywalam.
Wieloryb, ogarnij dupę.
To może tu.
Ej, no bo wieloryb jest tak gruby, że nie mogę pod nim przejść.
O!
Czemu?
Hmm.
I co?
O! Upuszczenie narzędzia to powinno być backspace, ale mi nie działa jakoś. Mam to!
Ej, co to robi?
Mam to, czym baba w kółko zabijała.
Ten taki gumerang taki dziwny?
Tak, tak, tak. Tak, mam to.
A ja mam coś lepszego.
Co? I...
Ja mam, ja mam orkę, która zabija na hita.
No, to jest te, też spoko. Czekaj, ja włączę sobie ten czat. I, i...
Ej, ona miała jakiś berium, zginąłem z tymi moimi rzeczmi, moja, moja maszyna do orki.
Nie masz?
Nie mam, bo mnie zabija jakaś baba jakiś berł.
Jest! E, to mocne!
Walnęła, walnęła w ziemię jakimś berłem i zrobiła pum, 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 pum.
Trzy, dwie, dwie, dwie.
Dajcie mi orkę, dajcie mi orkę, dajcie mi orkę, orkę, orkę.
Jest? O, ale ja też mam mało H P. No nie, no. D-
Yy, ale nie o takie coś mi chodziło. Co to robi?
dobijają mnie wszyscy.
Ej! Ola!
Co?
Ola!
Co?
Zobacz, jak ja latam. Patrz, patrz, patrz za okno do mnie.
Widzę, widzę cię. Widzę cię.
Ucieka.
Void Blocka wzięła.
Co to jest Void Block?
To jest takie coś.
Czemu ja latam? Ła!
Ja sobie latam na tym. No widzowie, ja naprawdę nie wiem. Teraz byście pewnie słyszeli Janka, ale tak jak normalnie mam telefon, to nie, to nie będziecie go słyszeć. No, jest.
Narka. Geronimo Polska!
Nie może bym musiał jakoś to tak oprzeć ten telefon. Jakoś o tak. Wiem. Oj, oj. Sorry. No nie! Tylko na chwilę odszedłem od tego i już mnie ktoś dobił.
No też.
O dobra.
Ej, bo ktoś ma tutaj takiego mocnego teama.
Kto?
No tam ci na środku mają teama.
No a my nie?
No mamy, ale słabego mamy teama. Ej, bo ja mam jakąś niukę wydrobiłem. I co ona robi? Ona będzie lepsza od orki?
Nie wiem. O widzowie, teraz myślę, że będziecie słyszeć Janka. Yy.
O nie! To się... O kurde, co to robi? Ej, Ola, popatrz na środek.
Gdzie to jest?
Ja bombarduję tą grę.
Uuu. Widzę. Idę na ciebie.
Nie waż się nawet.
Dobra, to idę na tą babę.
O no, no, na pewno, na pewno tak chcesz?
Descend and maintain two thousand.
Nie, wzięło mi Lucky Blocka! Lucky Blocka wziął! Lucky Blocka mi wzięła!
Ona ma tą broń, co ja przed chwilą miałem. To jest dziesięć minut.
Ajajaj.
O, to niecałą minuta? I, a to pięć minut. Tak to, to, to ja teraz na to czekam, albo na Void Blocka, o ile zaraz się pojawi.
Ale Void Block jest taki rzadki, dziwny.
Tak, on, i on dodaje dziesięć itemów. On dodaje dziesięć itemów. Ja go dwa razy w swoim życiu miałem, a gram w Robloxa od dwóch lat.
To ciekawe o Olafie. Ej, Olaf! Mam autobus! Co ty robisz? Co to?
Walczę z jakąś babą, ale oślepiła mnie tym mrozem i, i nic nie widziałem, co robię. O, mam te.
O, mam tą. Z benzynki.
Jezu, to mi się tak robi.
Benzynka. Benzynka.
Ja mam chyba broń wieloryba, ale nie jestem pewien. Nie, dobra, to nie.
Nie, masz taką wyrzutnię?
Nie, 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 to nie jest to. To jest przyssawki. Czekaj. Sprawdzę, czy to działa. No, naprawdę. Nawet nie przetestowałem tej pierwszej broni. Tylko tą drugą. Już zginąłem. Ech, świetnie.
I co, co ona mi robiła? Co ty robisz, stara magro?
Nie wiem.
O nie, o nie, ona ma ona ma ona ma. Gin pieprz.
No, dobra.
Gin mi pieprz, gin!
Trzy sekundy. Janek, już nie bądź taki.
Aaaa!
Uspokój się.
Nie. Jestem kon- kontenciarą.
No uspokój się lepiej.
Nie. Ty, mam fortepian. To chcesz fortepiana może?
Uuu, nie, on mnie jeszcze tym, no. Każdy mnie dosłownie wszystkim na hita bierze.
Nie. O, ja to ja robię.
Co? To ty? Te pioruny walnąłeś?
No. Tak.
To mocne. Ja...
Ej, czemu ja jakimś pianinem wal... Ty czemu ja pianinem jakimś walczę, to pioruny tylko pianina moje latają.
Aha. Słyszę muzykę.
Je, je.
Słyszysz tą muzykę? A nie, już nie ma.
No bo wyszedłem z tego pianina. Gul, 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 gul. Ty, jestem mały.
Uspokój się.
Jestem małym gównem.
Hmm.
Wybiegek, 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 nie wiem, pobiję, pobiję, nie pobiję, nie pobiję. Ej, bo ona jest niezniszczalna, ta kobieta.
Ty... No wiem, ona ma te wszystkie bronie, o te takie srakie. No nie, ona ma jeszcze to.
Mama. Ej, ale jej się nawet zadać jednego H P nie da. To to?
No nie, ona mi jeszcze leci tym. Ona ma tą broń, która sama w ciebie leci i jeszcze ma przyspieszenie. No to, to nie, ja spadam, elo. Bum. I do siebie się tepam. To już lepsze jest. Hmm. Dziwna ta broń. No znowu tego wzięła tego Void Blocka, czy tam Limited Block. Nie, kupiła za Robuxy Limited Blocka. Nawet nie wiem za ile.
No, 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 no. No, no. <laughs> To jest nie fair, że oni mają cheaty.
Ja nawet nie wiem, czy ja przypadkowo cię nie dobiłem. O dobra, dobiłem tego gościa ze Squid Game. Tego, tego no wiesz. Tam, tam moja broń nie sięga. Bum. A, dobra, sięga.
Daj mi coś. E, co to robi? No dostałem jakieś kręcenie się ogonkiem. Ej, co to robi? Czemu te kule latają? A to? To jest... Ej, Olaf, chcesz z krzesła w mołdę?
Nie.
Olaf! Łap to krzesło!
No.
Uff. Olaf...
Jak, jakie krzesło? Dobra.
Bo ja wydropiłem jakieś krzesło.
Dlatego mi się to bardziej przyda niż to.
Tup, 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 tup.
Bum.
Lucky block, lucky block. Zabijajcie ich, lucky block jest na środku!
Jest? Nie, nie ma.
Nie, dobra.
A.
Chodź tu, chodź tu. Chcesz się bić? Chcesz się bić, masz problem? O kurde, on ma dużo zadania.
Jest. Dobiłem. S.
Olaf. Niech powiedz, żeby, powiedz, żeby wydropiło orkę mi.
dwadzieścia sekund, dwadzieścia sekund, ja tu czekam, ja tu czekam. Ja tu z mieczem czekam. Ja tu z mieczem czekam. No nie, ona ma jeszcze jakąś broń. Jest taki sam chyba, z takim samym mieczem.
Ale to, ale to dwadzieścia sekund.
No i ona ma już lucky blocka. Jakiego? No nie, zebrała go.
O no.
Mam jakiegoś dinozaura. Nawet nie wiem, co on robi. Jakiegoś goryla, który działa tak samo jak ten, jak ten dinożar.
No.
Aha.
E, ja latam, Olaf.
Prawda?
No.
Aha, w drzewie jesteś, tak?
No.
A jak trzymam, to ten robot idzie do, do mnie?
No.
Nie, no, to jest jakieś... Jakieś nie jakieś.
No. No. No, no.
Jeszcze dziesięć sekund.
Ej, no jak ona, jak ona to robi? Ej, ale zabiłem, zabiłem tą od tego lucky bloków, kików tych najlepszych, która miała.
Prawda? O.
No zabiłem ją, ona teraz nie ma nic. Ale z niej jest bambik.
No i znowu to mi się zrobiło. To, to ja nie, to ja nie, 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 ja nie, panie, ja nie, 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 nie. Irm. O tutaj, no, tak lepiej. Irm. To wyposażenie i tu. Teraz lepiej.
No kurde, ile to zadaje gówno?
<gasps> Mam tą broń! Mam tą broń, co ona, że moje kulki lecą tam, gdzie wróg.
No kurde, ej, ja skaczę. Let's go, broni nie tracę. Jak ja mam big brain kepciowca. Weź spieprzaj. Ty, gruba. Ty, puciok. No, zabij mnie, zabij mnie, ale się bambik. Ty mnie nie zabijesz, ale ja ciebie tak. Jesteś za głupia, żeby mnie zabić.
I dobra, jest, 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 jest. No nie! Coś mnie go... Ty mnie gonisz.
Nie ja, zostaw mnie, matole.
Bum.
Jak śmier.
Nie, no ja właśnie tam specjalnie skoczyłem, bo wtedy tepnęło mnie do bazy.
A.
Aha, coś takiego to jest, a to?
Pip, pip. O, strzelaj do mnie.
Uuu. Y, dobra, czyli wyposażenie i to przełożyć tu. Dobra, jest git.
Ej, no pomóż mi, Olaf, stoi mi przed bazą, nie daje mi wyjść.
No nie!
Jeszcze dwadzieścia sekund.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu też! Zabiję tą od lucky bloków środkowych, środkowych. Ty, ja to jeśli wejdę komuś do bazy?
Nie możesz, nie możesz komuś do bazy wejść, bo wtedy cię tepnie do twojej. O, już mam tego, Lucky Blocka trzeciego. Tego lepszego.
To już mam go od dawna trzeciego. Ty jeszcze nie miałeś fioletowego Lucky Blocka?
A ty... No bo ja przed chwilą wyszedłem z trzy razy.
A. Dostałem fortepian znowu!
Znowu?
Dobra, idę na środek, idę na środek.
No nie, prawie.
Jest, idę fortepianować środek.
Prawie.
Środek fortepianuję.
Mhm.
Pa, coś tu się dzieje w powietrzu.
Ta... Czekaj, ja robię tego screena. Wziąłem screena.
I said baby, yeah, yeah, yeah.
Dobra, lecę do bazy. Bruch. Bum. Jestem idealnie. No, prawie idealnie. Znowu to co samo.
Dostałem łom, dostałem łom. Co mam z łomem zrobić?
Jest?
Wytłumaczcie mi, mam go sobie wsadzić go w dupę.
Nie, ale możesz nim go... Nim, on może trochę zadać. Ja mam jakieś szesnaście...
Szybciej, o siedem sekund, pięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, dawaj to, dawaj to, dawaj to! No nie, ej no Olaf, Olaf!
Sorry, sorry. Masz go? I co dostałeś?
Tak. Coś fajnego.
Nóż. Ta baba mnie dobija w kółko. I znowu mam piętnaście sekund jeszcze. A ktoś przed chwilą za dwieście robuxów kupił blok hakera.
Ale papiki, ale ich porobiłem!
Wiesz co? Można, można tego... Bo tego Lucky Blocka, tego, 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 który nie wiadomo kiedy się nigdy pojawi, można sobie kupić za tysiąc siedemdziesiąt, tysiąc siedemset robuxów.
Oj. No właśnie.
Już wolę poczekać. Te kilka lat już <laughs> wolę poczekać, niż wydać tyle robuxów.
Nie, kurde! Ej, ale mnie wkurza to perło.
Orkę mam. Mam orkę. Nie, rekin to jest jakiś.
No, czyli orka.
No rekin.
O, fajna strzała!
Ej, no zabiję. Ej, czym ci to strzela?
Nie no, oni już wszystkim mnie dobijają.
Ej, dobra, mam już czwartego Lucky Blocka. Mam już dwa fioletowe.
Naprawdę? Ja dopiero za dziesięć minut, ja dopiero za dwanaście minut będę miał tego czwartego.
No.
Z czego za jakieś kilka minut kończę nagrywanie, tam za pięć.
Czemu?
No to nie, bo widzą się pewnie nudzi trochę.
Ej, o, ej, chodź, chodź szybko, Olaf, do mnie, chodź.
Mm, mogę iść. Idę naj, najszybciej jak mogę. W ogóle jeżeli ktokolwiek z widzów dotrwał do tego momentu, to niech napisze w komentarzu Sigma. Nawzajem się dobiliśmy.
Tak nie robi, tak nie robi. Ty narysowałeś jakiegoś live'a? Nagrywasz?
No, nagrywam film, nie live'a.
A. Dobra, już nie musi do nas przyjść, bo ja miałem taki <laughs> balon romantyczny.
I co, że dzisiaj, dzisiaj akurat walentynki to chciałeś mnie ze sobą zabrać?
Tak piękny.
Ech.
Ej, dostałem z jednego lucky bloka, y, z czterech lucky bloków tą samą broń.
Aha.
Ej, no ona ma jakąś broń waloną. Chodź do mnie do bazy, bo nie mogę, nie mogę nigdzie wyjść, bo mi stoi przed.
Jo! Ja się przebrałem za królika. <laughs> Za pięknego królika. No nie! Uff. Piękny ten królik. Zrobiłem tylko screena królika i od razu wszyscy mnie dobili. Nie mogli nawet się nacieszyć pięknym królikiem.
Mogłeś nim zamerwać ogonkiem ze mną.
Dobra, ja wyłączam nagrywanie i robię film jeszcze raz.
Tareta. <laughs> Ratuj mnie, Olaf. Ratuj mnie.
Dobra, kończę film chyba. Nie no.
Dobra, ale ratuj mnie, Olaf, ratuj, ratuj.
Dobra, to widzowie. Yy, elo.